Największe przeboje lat 80. Time Life Music prezentuje The 80s Collection, serię dwupłytowych albumów kompaktowych zawierających największe przeboje lat 80. Tylko rozpoczynający serię dwupłytowy album zatytułowany 1986 oferujemy w specjalnej cenie promocyjnej 29 zł 90 groszy. Zadzwoń i zamów. Telefon Warszawa 622 20 42. Każdy dwupłytowy album serii zawiera 24 nagrania znanych wykonawców. Nasze albumy są niedostępne w żadnym sklepie. Skorzystaj ze specjalnej promocji. Zadzwoń i zamów. Warszawa 622 20 42. Proponujemy też zamówienia na kartkach pocztowych. Nasz adres: Time Life Poland, skrytka pocztowa 874 00950 Warszawa.
Antena i wiesz, co wybierasz. Najlepsze filmy i programy na święta. Gwiazdy telewizji radzą, jak przygotować Wigilię. W Polskim Radiu przegląd dnia 5 po. Intymny album rodzinny Katarzyny Dowbor. Wiktory w antenie. Wybierz najlepszych i wygraj samochód.
Antena.